Mm, taki super sport, pierwszy raz sobie grałem. I ja, mm, no i co, gra pan?
Ale tak. <laughs>
Ja mówię, mm.
No i dobra.
Mega ramp random dwadzieścia osiem.
Mega rampa random.
Rampusia. Najlepsze.
Ale fajne macie auta.
Rampuniunia.
Ale Pikachu.
Tak, będziemy wjeżdżać.
Nie widzę, bo mi auto zasłania. Ale Pikachu.
Eee, no kur... co ty robisz?
Co? No przecież wszystkich
Też tak
No co?
bijemy.
robisz.
No co?
Przecież wszyscy bi... No wszystkich bijemy.
Dlaczego?
No bo to rampa.
No, to była taka mega rampa.
Aha.
No już mnie okrzyczała, dobrze zrobiłem.
No nie, bo na rampie też wszystkich?
Tak.
No tak, zawsze.
Na face to face tylko.
Nie, na rampach też.
Nie, na rampie zawsze wszystkich. Wszyscy zawsze się bili na rampie.
Dobra, jesteś i tak patafianem.
No to też możesz mnie wyzywać, tak, ale zrobiłem wszystko zgodnie z prawem.
Uuu. Ale obrotu wywaliłem.
Tutaj w ogóle jest strasznie niemiły jest ten, ten zjazd,
Hello.
<laughs>
zjazdek. Wypadłem.
Ja też.
Nawet złapałem boosta na koniec. Dobra, sorki, sorki, jestem, jestem. Musiałem jedną rzecz szybko tutaj zrobić. Zobaczcie, już jadę.
Jedzie, ja mu pomogę trochę.
Motor dostałem i wypadłem na respie. Muszę F-kę spalić.
<laughs> Co, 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 czekaj.
A, też mam motor dalej. No i
Ale obrotówy tu walej, to jeszcze w bliskowym kolorze. Czemu to mi nie przynosi szczęścia?
O.
Może mi ktoś powiedzieć?
Nie.
No naprawdę na samym dole?
<laughs> Na samym dole.
A obroniłem poprzednie wywalenie, nie? I to tak w kwestii obroniłem. I teraz mam wana dla dzieci.
Wow. Wana co?
Wana dla dzieci?
Wana dla dzieci?
Na dzieci.
A, no i tu się bardziej zgadza.
Myślę, że dużo mogę ich przewieźć na tylnej <laughs> kanapie. To, da,
Jezus Maria, bo chodzi po prostu
Albo
to, dalej, to dalej brzmi źle, nie?
o to, chodzi po prostu, chodzi po prostu o to, że gdybyś był na przykład opiekunem w przedszkolu,
dużo kotków możesz.
No tak, to
to
Mhm.
wtedy mógłbym.
mógłbyś takie rzeczy robić, bo byłbyś...
Ale ogólnie tego bym nie chciał zrobić.
No tak.
We will.
O ty.
We will see.
<laughs> Czyli nie przeżyłeś. No i git.
No nie, ty też nie, więc
Boże święty, patrzcie co ja mam. Pounder. Nie, nie wypadaj. Nie, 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 nie. Ty, że.
dawaj tego boosta, bo tym Cadillaciem to nie jedzie.
Ah.
Co, ty teraz nie bijesz?
O, aż się ziemia zatrzęsła.
<laughs>
Mhm. Co w ogóle jest? Ola.
Co?
Ola już tam... <laughs> Sanity Oli już spadł do zera praktycznie. <laughs> Jeszcze kolejny poziom to jest już ten ostatni, w którym zaczyna wszystkich wyzywać. I... <laughs> O no. Padłem, więc spoko.
Ech.
O, teraz mam na przykład rodzinnego vana nie tylko dla dzieci.
Jedź.
Klaunowóz?
Nie, to powiedziałbym Paxabus.
No.
No.
Tego się nie spodziewałem.
Ja, zadzwonisz dzisiaj do mamy, zapytasz, czy cię kocha w ogóle?
Ja?
No.
Nie dzwoniłem.
A, a, a czy zadzwonisz? Jak kiedyś?
<laughs> Może tym razem odbierze?
Pamiętasz to? Pamiętasz to, czy nie?
Pamiętam, kiedyś było, no.
A to dzisiaj wrzuciłem w ogóle tego face to face'a, bo go znalazłem i miałem takie, o kurna.
No żyj, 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 żyj.
A, zostawię cię już.
Żyłeś?
Nie.
Ale niemiły jesteś bardzo, wiesz? A niemiła!
Lisek?
O ty szmato! O ty szmato najgorsza!
<laughs> Jeden hunt zrobiony na wyścig.
Ale nie, nie, ale nie, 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 nie zrobiłaś go, bo ja przeżyłem.
Mm, Dzida.
Jakby uderzyłaś obok mnie, ale z tym było bardzo blisko.
Ale była próba. Była próba.
Tak, tak, no to już ostatnio się mówiliśmy, że cię cenimy za to, że próbujesz. To, to jest, to jest...
Karin Futo.
Karin, Karin Futo?
Ole! Poszedł tam ktoś.
Ja. I straciłam skrzydełko.
Jak dzik w agrest.
O nie, Karinka to rzuca. Ale jak?
Ty, Ola, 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 Ola,
Ojoj.
Co?
Ola. Widzisz, kto jedzie? Dawaj.
O.
Kurde, przed, pod nim podjechałem. Ale farciarz, no.
No ale ja...
Spokojnie, jestem, byłem.
No i co zrobiłeś?
Zahaczyłem cię skrzydłem.
To kompletnie mnie nie dotknąłeś, przecież nade mną.
Ta, to ciekawe, dlaczego się palę.
I ciekawe, dlaczego on jedzie znowu z góry.
Nie, nie mam pojęcia. No ja wybuchłem, nie? Ale...
A, no to widzisz, no to...
<laughs> Przecież był, mia, miałeś wiadomość, ale wybuchłem zanim Pax do mnie doleciał u mnie na ekranie, więc...
Fajnie. Dobra, styl, udane. Yy, liczy się jak, ważne, że skuteczne.
Dane.
Oj, oj.
Oj.
Oj, to, to, to jest samochód, który...
Oj.
Jakie ciężkie auto w ogóle, on się niech nie podbija.
Który, którym on się tak śmieszy.
Oj.
Śmiesznie.
Śmiesznie, no, śmiesznie.
Śmiej się! Śmiej się.
To takie zabawne nitro!
Przecież to było śmieszne.
Ej, w śmiesznych czasach żyjemy, że autor tego tekstu
Ty, jaki mega ciężki.
Oj.
pomagał jakby dostarczyć dowody na jednego z kandydatów w wyborach prezydenckich.
Oj.
Jakby... Hmm.
Czebureka dostałam.
Czebureka.
Dawaj, Ola.
Spokojnie, ja dostałem jakieś gówno, które po prostu wzięło i wyjechało. Tako! Bo jest gównem zasranym.
Nie trafiłem gościa.
Mhm.
Szybki jestem. Jak Robert Kubica.
Błyskawica. A on wygrał ostatnio, Robercik, coś.
Wygrał wczoraj.
To, jak to, to, Le Mans, nie, to się Le Mans nazywa?
Le Mans, tak.
O, właśnie. A to jest w ogóle niesamowity ziomek, który w sumie ma tam dość niesprawną chyba tą jedną rękę, nie? Tak ona zawsze tak bidnie wygląda.
Tak. Ma bardzo niesprawną.
I wygrywa sobie Le Mans.
To?
Robercik.
No Robert Kubica, no.
A, Robercik mas. A, Kubica.
Kubica, Kubica, Kubica.
No nie, nie, nie Lewandowski.
Nie Lewandowski.
Wsiadł sobie chłop na dwadzieścia cztery do auta i wygrał.
On już jest najlepszy, on już Le Mans normalnie zrobił.
Nie będę grał w nogę, to będę <laughs> jeździł.
<laughs>
Nie będzie mi znowu jakaś gów...
Kapitanem być nie mogę!
gówniara z paletką mnie w jednej dyscyplinie już przegania, to muszę być lepszy w jednej jeszcze. No.
A śmiesznie dzisiaj, bo byłem sobie dzisiaj u dentysty. Typ mi robi kanałówkę <laughs> i gada z tą swoją typiarą coś tam.
No. Mhm.
O, byłem w weekend na padlu. Mm, taki super sport, pierwszy raz sobie grałem. I ja, mm, mm, co, gra pan?
Ale tak. <laughs>
Ja mówię, mm.
O, to kanałówka, to jak tam miałeś ten?
I wtedy zaczął ze mną gadać i jak wiesz, że dłubie mi w zębie i ja, ja mm, mm.
Znieczulenie? Ej, a miałeś znieczulenie w ogóle?
Tak, tak, no.
Ty, a w ogóle to jest...
No
Ja cię nie widziałem w ogóle.
Ale nice. Ale nice.
<laughs> ja pojechałem dalej jak coś.
Ale to jest w ogóle, to jest, to jest w ogóle faktycznie niesamowite, bo jak jesteś zawsze u tego y, dentysty, ja zawsze uwielbiam moment, w którym oni dosłownie zadają ci pytanie, jak grzebią ci w ryju.
No.
Boli pana? E? <laughs> A co pan myśli o dzisiejszej polityce geopolityki?
<laughs> O.
Jaka jest pana zdanie na temat geopolityki? No też uważam, że Chiny tak nie powinny robić. Tak, tak, no.
No, ale może sprzedam mu moją starą rakietę, więc... <laughs>
Może ci nawet, to, to oddaj mu za darmo w barterze, niech ci zrobi, wiesz.
A, za darmo, dwa i pół mu dzisiaj zostawiłem. Niech się
No to, no to niech
W barterze.
wypcha.
następnym razem, wiesz, następnym razem niech coś zrobi, wiesz. Ty w ogóle nie influencersko myślisz.
Nasza ci do mordy czy coś.
No. <laughs>
To nie Dubaj.
W ogóle nie influencersko, stary, myślisz.
No, to prawda.
Na Instagramka byś wrzucił.
No, pa, tutaj jest zdjęcie jeszcze z nim stary, jeszcze byś mu zasięg zrobił. I tak się robi biznes.
Ja nie wiem, czy on potrzebuje zasięgu.
Myślę, że tak. Jezus Maria, to ja dzisiaj z tym
Myślę, że nie.
Ale ta mega rampa jest dziadowska.
w górę.
No beka, tyle czasu się bronisz.
Na razie jest okej. Okay.
To jest najgorsze, że pół rampy <laughs> przekoziołkowałem i się broniłem i na samym dole. A masz, kliknę cię.
Kurde. Ups.
Kliknę cię.
<laughs> Kliknę cię. A, ale ci klik. A, ja, ja, ja kliknę, ja kliknę.
Skąd klikasz?
Z Wałbrzycha, a ty?
Z Łodzi?
<laughs> Na Wałbrzych.
Na Wałbrzych. Ej, w ogóle ostatnio, pamiętacie jak jechaliśmy tą mega rampę z tymi, z flagami, nie?
No.
Mm. Oj, ale mi odbiło.
To szukaliśmy tam... No, wow, o wow, o wow.
O, dzięki. Tak, jednej flagi, tylko w komentarzu
Padłem.
No.
ci napisali.
Ale nie było polskiej flagi. To nie była polska
No nie, nie było.
Ktoś pisał, że była.
flaga.
Nie, bo to
A ja nie
Nie, ale właśnie to nie
było
wiem, ja nie
była...
Czech.
klikałem.
To był Czech. No w sensie miałeś takie, że biało-czerwone, owszem, zgadzało się, ale po tam jednej ze stron było niebieskie. Więc to...
Na samym dole wypadłem, no nie mogę w tą grę.
Więc, no nie.
To dobrze, że cię nie dotykałem.
O, motor.
Motocykl nawet.
Nie, to jest motor.
Hmm. W każdym razie, widzowie, yy, tutaj żeśmy weszli w dysputę.
Dyskusje.
Jak widzicie, no przepraszam widzowie, ale nie mieliście racji. Nie zawsze musicie mieć rację. Nie było tam Polski.
To, tam była polska flaga normalnie. Twa- czwarta od góry.
Jak wejdą do Unii, jak wejdą do strefy euro, to pewnie wtedy doczekamy się na tej mapie flagi Polski. Ale niestety, albo stety, nie wiem, w sumie nie mi to oceniać. Yy, nie jesteśmy w strefie euro. W sumie to jest ciekawe, jak to by było, jakby było to euro.
Nie byłoby ciekawe.
Znaczy, z tego co czytałam, to wszystkie kraje, które weszły do strefy euro, potem bardzo gospodarczo szły w dół.
Hmm.
Kurde.
No okej, ja, ja, ja nie wiem, nie mam szczerze powiedziawszy kompletnie jakby jakiegoś zdania na ten temat. Ja szczerze powiedziawszy lubię złotówkę, lubię sobie oglądać tam Mieszka czy innych na banknotach, czy Władysława,
Królów.
A wiecie, co jest na banknotach euro?
Kazimierza.
No.
Mosty.
A na banknotach euro nie ma przypadkiem jakby zgodnie z krajem tam wydrukowane jakieś rzeczy? Czy to zawsze jest
No.
Nie, mosty, mosty są.
unikalne? Mosty?
Mosty.
Chyba, no chyba nie, no bo strefa euro ma, jakby wiesz, zakłada, że jedziesz do innego kraju, który też ma euro i nie musisz wymieniać waluty.
No właśnie mi się wydaje, że...
No, dlatego są mosty.
O lala.
Wiem, bo na pub quizie było takie pytanie i wtedy nie wiedziałem.
Beka, ja dzisiaj mam serię wybuchania.
To mnie wyprzedził.
Na samym, na samym dole wypadłem, także dupę się pocałuj, a nie.
Shepard.
A odnośnie tego, słuchajcie,
Lisek też.
Serię, weź sobie wybuch.
w końcu y, po...
Nie no, Paksiek ma Voltika, no.
Nie mam
Ja mam
Lisek.
Voltika.
Li a Ola.
ja mam, bo to jest y, default auto.
A Ola. Okej. No. Coś mówiłaś.
W końcu po ośmiu miesiącach udało mi się auto zarejestrować. Woo!
Wow.
Wow. A ja po nie wiem ilu miesiącach wymieniłem deskę w kiblu, a wy kiedy wymieniacie?
Brawo dla Cyby.
Już wymieniliśmy.
A to już mówiłem jakiś czas temu.
To wiesz, dzisiaj.
Ja już też wymieniłem dawno.
Ja się zamieniłem z dołu na górę, a to na, na, na dół. Problem z głowy.
O, ładny ten samochód. Czy co jest?
Pro, problem co?
Aha, że zamieniłeś, ale... A, czy nie kupiłeś nowej? Czyli dalej macie po prostu rozwaloną.
Ale z tamtej nie korzystamy.
No w łazience, która nie ma ścian, no to fajnie.
Ja z niej <laughs> korzystałem. Najlepsze jest to, że nie, nie pamiętam, chyba Lisek poszedł wtedy na dwójkę. <laughs> Ja tam już miałem taki, Jezus Maria, przysięgam, że umrę zaraz. To był ten moment, kiedy...
I wtedy ja wchodzę cała na biało i mówię, dobra, Shepard, robisz.
Zatkamy uszy, zatkamy uszy. Kurde.
No i w sumie wtedy jak siedzieliśmy tak do rana, to ty tam dosyć często chodziłeś.
No tak, no jak już tam już byłem raz. Co się mam?
Zobaczyłeś, że to mnie gryzie.
No co, no.
Hamuj, hamuj, hamuj.
No ja nie wyhamowałem. <laughs> Ja sobie wypadłem właśnie.
Ham. Ech.
Nie trafiłem w punkt, musiałem zawracać. Oj, nie wiem, czy dolecę.
Okej. Dobra.
O.
Odkleiło mnie!
Nic nowego.
Wiem.
Już jestem trzeci. Jakie.
No. Zgadnij, kto jest pierwszy.
Widzę, widzę właśnie.
Oj, wypadam, co? Robi się bum bum na dole. Na samym końcu, co?
Bom, bom.
A może nie?
Walczymy, Ola.
Dobra.
Mhm.
Utrzymane.
Ja nie.
No i nice.
Walczę dalej sam.
O, se walcz!
<laughs>
<laughs>
No mogłeś zaatakować, no.
Ja se nie mogłem.
Walcz sobie! <laughs> Ja też nie. Dasz radę,
Jak ja tu
Muszę boosty, bo...
Paizm.
wybuchnę, to robię Alt F cztery.
<laughs> Nie wybuchaj. Znaczy nie rób Alt F cztery.
Nie rób Alt F cztery. Wybuchać to wybuchaj.
Ona też niech sobie leci.
Hm.
Nie wybuchłem.
Tak, jest wyjątkowo. No i bardzo fajnie, bardzo dobrze. Cieszę się twoim szczęściem.
Hotringa dostałem. Everona.
Ja nie wiem.
No ty gówno.
Ja się turlam Dunem.
A Paksik nie zrobił Alt F cztery. No i wszyscy coś robimy, super. Każdy ma z nas miejsce w tym społeczeństwie. O, jeszcze.
O, dziękóweczka.
Ja do zera go zatrzymałem tylko.
Wyhamowany troszkę. Jeszcze, jeszcze Ola.
Widziałem właśnie.
Nie wjeżdżaj pode mnie.
Ja nie wierzę pod ciebie.
Nara.
Ja, ja się chowam przed Paxem.
Wszyscy?
Nie, ani jednej <laughs> osoby nie wywaliłeś.
No ja może...
Rozwaliłeś się centralnie przed.
Ta.
Znaczy, wjechałeś we mnie, ale nic mi nie zrobiłeś.
Hmm.
No ja za Olą się schowałem. <laughs>
A ja normalnie poleciałem tam na Harpagana, a nie jakieś chowanie, jakiś de...
Harpagana?
A.
Ach, nie pójdę teraz na Harpagana.
No ja nie miałem wyjścia, bo mnie Ola zatrzymała, nie?
No i co? Dzięki temu przeżyłeś. Nie płacz.
Nie no tak. Ja nie mówię, że źle.
Nie płacz.
Bardzo dobry to był ruch.
Nie płacz!
<laughs> No i zakrzyczany, nara. Tak się wygrywa Mogasa.
A w sumie moglibyśmy pograć czasem.
<laughs> No.
Nie no, Ola, co ty?
Tajpa, no, dobrze.
B, B, B! No.
O, no czemu nie wleciałeś w niego?
No myślałem, że go trafiłem.
<laughs> No to mi się już zapowiedział. B, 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 B. Oj.
Ale, ale mam główne.
Ale też, nie, ten Taipan to chyba się jednak nie sprawdza, co? Bas Taipan najwyżej.
Bye, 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 pan.
<laughs>
Tak, Lisku, tak.
Uuu.
Oj, oj. Wypadam, co? Nie? Nie? Może? Może? Wszystko szczęście?
Ciu!
Może? O, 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 o.
Ciu!
Moje szczęście na tej mapie to jest wybuchnięcie, więc nie wiem, czy byś chciał.
Ale nie, mam twój kolor, więc to może coś...
Tak, i jesteś drugi.
<laughs> To swoją drogą, jest tak jakby...
Elo, elo.
Się prawie obroniłem i nagle ona wpada, nie? Ubrana cała na szaro.
<laughs> No szaro mówisz.
<laughs>
Mhm. O!
Co mówiłeś?
Ja sama wypadłam.
O! O! <laughs>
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 Paksik, Paksik twojego kadłubka już łapie, wiesz?
Złapałem.
Już widziałem, widziałem.
Złapał.
Złapałem.
On, on hanci mnie nawet jak, jak ja już mnie tam nie ma.
Dobrze, miły, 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 miły gość z tego Paksa, miły gość z tego Paksa. Zawsze wiedziałem, że można na niego liczyć.
To jest gość, nie?
Tam. Kurde.
Szepardy latają dzisiaj nisko! Będzie padać!
Ostatnio jak latały wysoko, to mówię, że też będzie padać.
Nie, żadna pogoda.
Są te twoje prognozy.
To prawda.
A w Łodzi pada dzisiaj, no to widzisz.
Mm, tutaj chyba też.
U nas też.
Sprawdzają, sprawdzają się, sprawdzają się. Szepardziki.
O, na farcie na samym dole myślałem, że znowu
No nie.
Gówno!
wybuchnie.
No, Lisek coś zrobi na farcie. Tak.
Ależ niesamowite.
Oni do
Pierwszy raz chyba.
Że, że aż tak chcę
mety już!
To do mety.
To oni.
powiedzieć nihil novi.
No pak, a nie, szef.
Ta. Jak jestem trzeci, debilu.
Przecież ty jesteś debilu drugi.
Nic mi nie zrobiłeś.
No tak się domyśliłem.
A czy w sumie zrobiłeś. W sumie masz asystę za to, bo ja pewnie wypadnę na sam koniec, tak?
Siup.
Pomóż.
Siup.
Chyba mu pomogłeś.
Siup. Siup.
Mam nadzieję.
Siup.
Pomogłeś,
Ale nie wypaść,
Siup.
tak, no.
tylko przeżyć.
No, pomogłeś przecież, no.
A, myślałem, że...
Tak się właśnie stało.
Myślałem, że wypaść.
No tak, przed krawędzią się zatrzymałem, ale...
To Pax mnie przegonił. Czas jeden. A on cię nie atakował.
Frajer.
A to...
Nie miałem jak, bo był już na dole.
A mnie jakoś wtedy tam pikowałeś, cwaniaku.
Ale nie, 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 panie, panie Isku, ja tam się zatrzymałem przed krawędzią już daleko za możliwością bicia, także pomogłeś bardzo, dziękuję.
Nie.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.